Cześć, witajcie, tutaj nowy kebab, który się otworzył całkiem niedawno. Coś mi tam prześwity mam na tej kamerze. I sprawdzimy, podobno teraz będzie to najlepszy kebab w Nordhorn. Jest też najostrzejszy, ostrzejszego nie zjecie nigdzie. Chodzi mi tutaj, w okolicy. Kolejki małe są, ale czas przetestować, zobaczyć, co to za ostrość, czy mnie pokona, czy nie. Idę zamówić. No, tak to się przedstawia. Tu mamy ceny, co można podać. Zobaczcie, sałateczki, wszystko na świeżo robione. Małe kolejki są. Mamy do przetestowania tego kebaba. Zobaczcie, jak ładnie zapakowany. No i co, otwieramy sobie. Tutaj jesteśmy w centrum, na uboczu, bo tam już miejsc nie było nawet. No i spróbujmy, co to jeszcze faktycznie najlepszy. Wziąłem bardzo ostry. Wszystko, co było, to wziąłem do tego. Wszystkie sałaty, surówki. I pierwszy gryz. Po pierwszym gryzie mamy od razu bardzo dużo mięsa. Mamy też świeżość tej, tych surówek, tej sałaty całej i innych rzeczy. Tu są pomidory, cebulka czerwona, sałata zwykła, no i kapusta czerwona. Powiem Wam, że po pierwszym gryzie naprawdę super. No, ten kebab zdecydowanie będzie najlepszy <clears throat> w okolicy. Jest to oczywiście sieć kebabów, ale no nie ma podjazdu, nie ma podjazdu i ten Istanbul, nie ma podjazdu. Ten w Kauflandzie kebab i te inne, które testowałem. No ten jest najsmaczniejszy, najświeższy, to mięsko też bardzo dobre. Zobaczcie, jak to się prezentuje w środku. No co mogę więcej powiedzieć? Pyszny kebab. Mm. I te sosiki tam do wyboru też świetne. Nie tylko ostry, jest tam jeszcze jakiś ziołowy, jogurtowy. Zdecydowanie jak na razie najlepszy kebab w Nordhorn i myślę, że długo tak zostanie. Słuchajcie, idąc tak sobie przypomniałem, że nie powiedziałem, ile on kosztował tak naprawdę. Ten kebab kosztował dziewięć euro, ale jest naprawdę wypasiony i bardzo dobry. I trochę pali już <laughs> w buzie. Dobra, trzymajcie się. Do następnego, cześć.